Witaj. Dzisiaj poznasz rozwiązanie zadania 31 z matury 2020. Zapraszam. Kąt alfa jest ostry i spełnia warunek. 2 sinus alfa plus 3 cosinus alfa przez cosinus alfa równa się 4. Oblicz tangens kąta alfa. W pierwszym kroku myślę, że możemy pozbyć się tego ułamka, czyli pomnożyć przez cosinus alfa. A jeszcze wcześniej załóżmy oczywiście, że cosinus alfa jest różny od zera. Mnożymy obustronnie przez cosinus alfa, otrzymując równanie. 2 sinus alfa dodać 3 cosinus alfa to się równa 4 cosinus alfa. Odejmijmy obustronnie 3 cosinus alfa, otrzymamy 2 sinus alfa to się równa cosinus alfa. Ponieważ zmierzamy do tangensa, to na pewno trzeba będzie wykorzystać tą równość, że sinus alfa przez cosinus alfa to jest tangens alfa. W takim razie, żeby z tego równania, które mamy w tym momencie, otrzymać tangens, chcemy mieć dzielenie sinusa przez cosinusa. Dzielimy obustronnie przez cosinus alfa, otrzymamy w tym momencie 2 sinus alfa przez cosinus alfa to się równa 1, czyli skorzystam z tej równości, zamieniając sinus alfa przez cosinus alfa na tangens i mam 2 tangens alfa to się równa 1. Dzieląc przez 2 otrzymuję wynik, że tangens alfa równa się 1 druga. I to kończy zadanie.